Witam, witam ponownie wszystkich graczy mobilnych w moim kolejnym odcinku z cyklu Gry na telefon. Z tej strony Michał i zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić grę, która się nazywa SHADOWGUN Legends. Jest to połączenie RPG z FPS-em i zapraszam do obejrzenia. Nie będę zbyt długo przeciągał, po prostu miłego oglądania życzę. Moi drodzy, jak widzicie, na początku mamy takie miasto główne, gdzie można się spotkać z wieloma innymi graczami. <clears throat> I mamy tak, tu mamy jakiś sklep, w którym możemy misję sobie też wziąć. Tutaj mamy też z misjami, tutaj mamy sklep z opancerzeniem, a tu mamy sklep z bronią. Mamy jeszcze coś takiego jak sponsorów, u których możemy się zatrudnić i też dostajemy jakiś grosz. No, tu mamy bar, można się napić czegoś. Tutaj mamy tryb gry wieloosobowej typu 1 na 1 bądź w składach. I to jest typowy deathmatch. No i tam mamy kasyno. W kasynie nic nie muszę pewnie mówić, co tam się robi. Po prostu tracimy hajs. Dobra, co my tu mamy? W prawym rogu widzimy taką mapkę, która mi się aktualnie podświetla. Mam wzięte dwie misje. I żeby sobie w nie wejść, to po prostu klikamy. I tu mamy takie planety. Na każdej planecie mamy podane aktywne misje, ile mamy aktywnych misji. Jeszcze się wrócę, pokażę. O, tak wygląda inwentarz. Tutaj mamy swoje zdobyte bronie podczas misji. No i może pokażę, jak wygląda misyjka. Wypełnimy sobie jedną misję.
Tu możemy włączyć misję solo, launch albo launch co-op, czyli wyszukuje nam pomocnika i możemy sobie zagrać, nie wiem, z kolegą bądź z losowym graczem z całego świata. A my sobie włączymy sobie, a może pokażę, jak wygląda kooperacja. Teraz nam wyszukuje właśnie gracza, który jest dostępny.
Step right up.
Jak wyszuka, to automatycznie zacznie nam się wczytywać misja.
Do we have a contender here? You look like you can handle yourself. Want to put on a show?
Możemy sobie w międzyczasie podejść do jakiegoś gracza i tu mamy różne opcje, które możemy sobie z nim pogadać na przykład, albo coś takiego. No co, nikt nie chce grać?
What is this badassery
Kooperację. Można sobie jeszcze podrasować grafikę, ale ja dałem automatyczne ustawienia, czyli przystosowało mi do mojego smartfona.
Exactly the type for our show. Step right up, step right up.
Ktoś mnie zaprosił do jakiegoś trybu gry, ale ja nie chcę. Chcę pokazać misję, wypełnić sobie.
You look like you can handle yourself. Want to put on a show?
Ale widzę, że nikt chyba nie chce się dołączyć, także anulujemy i włączymy sobie solo.
Ooh-wee, what is this fun?
Zobaczymy, co nam się uda w tej misji wygrać. Była tam jakaś naklejka, można sobie wykorzystać na broń, na zbroję, na co się tylko podoba. Ok.
All right, let's roll.
Tak to wygląda.
No i dobra, jedziemy. I jedziemy z koksem. Przeciwnicy są.
Call me dead.
Coś mi się przycina, nie wiem czemu.
<laughs> Sucker! Hurt you plenty! Damn, that hurts!
Pozbieramy, o. Mamy takie misje poboczne, że musimy ilość na przykład jajek wielkanocnych uzbierać. Akurat były święta, no to taki event nam się pojawił.
Oh, is that all you got? You want some more?
Dobra, pójdziemy sobie tutaj.
You like it?
Mamy takie skille. O, właśnie, coś takiego.
Next one? Fresh flesh. Into the world of pain. What do we have here? This is mine. You are going down!
No niektórzy przeciwnicy są naprawdę bardzo wymagający. Dobra, lecimy. Warto przeszukiwać wszystkie lokacje, ponieważ możemy znaleźć skrzynki z ciekawą zawartością.
You want some?
Who's next? Say your prayers!
No, tu akurat muszę iść, ale wrócimy się, żeby sobie przejrzeć. O, możemy sobie coś takiego zrobić. No tak, tu mamy właśnie skrzyneczkę jakąś.
Natural born killer!
Zobaczymy, co tu będzie. Naramienniki jakieś. Jakaś zbroja. Oczywiście możemy ją założyć dopiero po przejściu misji. Później nam się pokazuje właśnie ekwipunek, który zebraliśmy podczas gry. O. Czyżby zniknął? Gdzieś się przeteleportował. Wow. Tego nie było w planie. Co to jest? O, udało się. Udało się, udało. Łup. Chyba giniemy, panowie. Aha, jeszcze wrogowie są. Brawo. Robi się nieciekawe. Naprawdę to nie jest takie łatwe. No, nareszcie. I czasami warto właśnie z kolegą jakimś zagrać, bo może nam pomóc w przejściu. No i udało się. Koledzy nas odwiedzili.
Jakiś boss.
Shit!
Chyba mamy problem, bo nam się nie udaje amunicja skończyć. To dopiero będzie ciekawe.
Keep on bleeding. Damn, that hurts!
Wow. No i jest nasz. No.
Oh, what a shot! I'll take that.
No i przeszliśmy misję. Możemy jeszcze się rozejrzeć, jeśli chcemy. No jak nic ciekawego nie ma, no to tu przytrzymujemy mapę
Action unit to SG, coming low and fast for hostile extraction.
i wracamy do miasta.
Be ready, sir.
O. Triumfalny powrót. No, coś nam się przy 32 tysiącach expa odblokuje jakiś upgrade infuzją. Co my tu mamy? No, jakiś karabin zdobyliśmy. Lepszy. Bazukę to nie. Chociaż niech będzie. Oczywiście to.
Jakaś naklejeczka i możemy sobie nakleić na przykład na spodnie, o, bądź na wyrzutni. Gdzieś jest. No damy sobie na karabin. Ok. Nas teraz prowadzi. O, skilla możemy sobie ulepszyć. Damy sobie tu. Ok. Zobaczymy, co tutaj.
Look at you looking all bad boy and stuff.
Zebraliśmy jeden kod jakiś, który musimy rozszyfrować.
Here comes a surprise.
O, i dostaliśmy rękawice. I jakąś broń dostałem. No dobra, dobra. Teraz idziemy sobie.
Let old Big Red get you suited up.
Tu jest jakaś misja. Możemy oczywiście sprzedać to, co nam niepotrzebne.
Well, you see junk, I see treasure.
Broń też sprzedamy, bo też mamy niepotrzebną.
Need to pack some heat?
Szkoda miejsca w ekwipunku.
Looks to be in decent shape.
Nie, dobra.
You ain't gonna face the torment wearing that, are you?
Okej, teraz... Aha, tutaj chcę, żebyśmy przyszli. No, weźmiemy sobie tą misję
Yeah, I would do it myself, but...
na koniec. No, i tak to właśnie wygląda, moi drodzy.
Well, you look like you can handle yourself. Want to put on a show?
Tu włączamy sobie online. Mamy różne <laughs> ciekawe rzeczy do kupienia też tutaj. Tu dajemy i tu mamy 1 na 1 bądź Brother of Fire.
Hoo-wee! What is this fine vision of badassery I see before me?
Na razie mam tylko to odblokowane.
You are exactly the type for our show!
Proszę zobaczyć, ile tutaj tego jest. Jest troszkę. No i to by było na tyle, moi drodzy. Jeżeli się bardzo spodobało, to jest do pobrania gra w sklepie Play za darmo. Jeżeli ktoś nie ma, bo na pewno większość z Was zna tą grę bądź grał w tą grę.
You look like you can handle yourself. Want to put on a show?
Proszę pisać w komentarzach, jak się podoba. Łapkę w górę zostawcie i wielkie dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka i zapraszam do kolejnych.
What is this fine vision of anniversary I see?
Trzymajcie się ciepło. Cześć.